Cześć! Dziś zaprezentujemy urządzenie do oczyszczania wodorowego Yoshida Lotos. Profesjonalne urządzenie kosmetyczne łączy nowoczesne technologie, zapewniając kompleksową pielęgnację skóry. Jest to idealne narzędzie dla gabinetów kosmetycznych, które pragną podnieść jakość świadczonych usług i zaoferować klientom skuteczne, bezpieczne i komfortowe zabiegi. Urządzenie wykorzystuje 6 efektywnych technologii pielęgnacyjnych, które nie tylko oczyszczają skórę, ale także intensywnie ją nawilżają, odżywiają i ujędrniają. Efekty są widoczne już po pierwszym zabiegu. Skóra staje się napięta, elastyczna i promienna. Intuicyjny panel sterowania zapewnia prostą obsługę, dzięki czemu w łatwy sposób precyzyjnie dostosujesz zabieg do indywidualnych potrzeb skóry. Dostosowanie intensywności, mocy fali i czasu zabiegu umożliwia precyzyjne dopasowanie do potrzeb skóry, a funkcje pauzowania i wznawiania zapewniają pełną kontrolę nad zabiegiem. Oczyszczanie wodorowe wykorzystuje właściwości wodoru do rewitalizacji skóry poprzez neutralizację wolnych rodników, usunięcie martwego naskórka i nawilżenie cery. Skóra staje się gładka i nawilżona, a procesy starzenia zostają spowolnione. Tryb bez uwodornienia umożliwia przeprowadzenie zabiegu bez użycia wodoru, wykorzystując strumień wody w połączeniu z funkcją ssącą, co zapewnia delikatny i higieniczny peeling, idealny dla skóry wrażliwej. Fale ultradźwiękowe wspomagają wchłanianie składników aktywnych i intensyfikują ich działanie w głębszych warstwach skóry. Technologia ta poprawia nawilżenie, elastyczność oraz regenerację skóry, zapewniając długotrwałe efekty.
Fale radiowe stymulują skórę do produkcji kolagenu i elastyny, co poprawia jej jędrność i napięcie. Podgrzewają włókna kolagenowe, wspomagając procesy regeneracyjne. Efektem są wygładzona skóra, poprawa owalu twarzy i odmłodzenie cery. Głowica ciepło-zimno z regulowaną temperaturą skutecznie rozszerza i zwęża pory, redukuje zaczerwienienia i poprawia mikrokrążenie. Podświetlenie LED informuje o aktywnej funkcji. Niebieskie światło oznacza chłodzenie, a czerwone podgrzewanie. Inteligentna technologia termostatyczna zapewnia stabilność temperatury, a ekran wyświetla jej aktualną wartość.
Trying to
Spray umożliwia równomierne rozpylenie na powierzchni skóry mgiełki produktów, takich jak toniki, esencje i inne kosmetyki zawierające składniki aktywne, zapewniając nawilżenie i odświeżenie. Dzięki temu pielęgnacja jest bardziej efektywna, a skóra zyskuje zdrowy wygląd. Yoshida Lotos to urządzenie solidnie wykonane i niezawodne w codziennym użytkowaniu. Ukryty zbiornik na zużyte płyny ułatwia zachowanie higieny, a stabilna podstawa na kółkach zapewnia łatwe przemieszczanie urządzenia w gabinecie. Szeroki wybór urządzeń do pielęgnacji twarzy dostępny jest na naszej stronie internetowej oraz u dystrybutorów.